Z ekspertów pan doktor Zbigniew Kuźmiuk, finansowanie rolnictwa i obszarów wiejskich. Bardzo proszę, panie profesorze.
Proszę Państwa, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, wprawdzie ten mój króciutki wykład był także na slajdach, ale nie ma pani, która te slajdy prezentuje, więc pozwolę sobie w ten sposób Państwu zwrócić uwagę na najważniejsze kwestie, które chciałbym poruszyć. Otóż, proszę Państwa, rozpocznę debatę nad problemem wyrównania dopłat bezpośrednich. Pan poseł do Parlamentu Europejskiego, wiceprzewodniczący Komisji Rolnictwa Janusz Wojciechowski ten temat zgłębi dokładniej, ja tylko go dotknę. Otóż, proszę Państwa, od 1 lipca Polska przejmuje prezydencję w Unii Europejskiej. Wiecie Państwo, że pośród priorytetów naszej prezydencji nie znalazł się ten problem wyrównania dopłat bezpośrednich. Ciągle staramy się, środowisko Prawa i Sprawiedliwości stara się o to, aby ten problem znalazł się i był priorytetem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Jednym z powodów wniosku o odwołanie ministra rolnictwa była właśnie ta sprawa. Niestety wszystko wskazuje na to, że ona priorytetem nie będzie i ciągle zastanawiamy się, dlaczego tym priorytetem nie będzie. Są ku temu sprzyjające okoliczności. Rozpoczyna się właśnie debata nad kształtem nowej perspektywy finansowej na lata 2014-2020 i jest parę innych powodów, dla których tę sprawę powinniśmy potraktować priorytetowo. Pan doktor Izdebski wspomniał tutaj o negocjacjach i o tym, jak rzeczywiście oddawaliśmy wtedy pole. Nie chciałbym do tego wracać. To przykre chwile także i dla mnie osobiście, bo swego czasu reprezentowałem Polskie Stronnictwo Ludowe. Ale proszę Państwa, teraz wiemy doskonale, że są przynajmniej trzy powody, dla których powinniśmy się o to wyrównanie upominać. Po pierwsze, Unia Europejska odstępuje od wspierania produkcji w wymiarze ilościowym. Będzie adresowała i wydaje się, że od roku 2014 tak rzeczywiście będzie adresowała wsparcie bezpośrednio do hektara. Jeżeli tak właśnie będzie, to nie ma powodu, żeby polski hektar był wspierany mniej więcej 190 euro na hektar, a hektar niemiecki 320 czy 330 euro na hektar. Utrzymanie takiego zróżnicowania na następne 7 lat to jest utrzymanie dwóch wspólnych polityk rolnych, jeżeli chodzi o poziom finansowania.
Druga kwestia, proszę Państwa, to znoszenie ochrony unijnego rynku. Jak Państwo wiecie, wspólna polityka rolna to z jednej strony właśnie wsparcie dla produkcji, z drugiej ochrona rynku unijnego przed napływem być może tańszych towarów rolniczych pochodzących z tak zwanych krajów trzecich. Ta osłona cały czas jest zmniejszana, a śmiem twierdzić, że w związku z trwającymi ciągle negocjacjami w ramach Światowej Organizacji Handlu ta osłona absolutnie ustanie. A więc polskie gospodarstwo, niemieckie gospodarstwo, włoskie gospodarstwo i tak dalej będzie wystawione na taką samą konkurencję z gospodarstwami z krajów trzecich. W tej sytuacji, jeżeli konkurencja będzie jednakowa, trudno sobie wyobrazić, żeby polskie gospodarstwo dawało sobie radę przy różnym poziomie wsparcia. I trzeci czynnik bardzo istotny, jest tutaj na tej sali wielu rolników i doskonale to czują po swoich kieszeniach. Otóż, proszę Państwa, przed czasie procesu negocjacyjnego, czy jeszcze wcześniej, cały czas mówiono Polsce, że trudno, aby polskie rolnictwo było wspierane podobnie jak rolnictwo zachodnie, bo przecież koszty wytwarzania w rolnictwie w starych krajach unijnych i w nowych krajach zdecydowanie się różnią. Państwo doskonale wiecie, że te koszty się wyrównują, a są już takie pozycje tych kosztów, że koszty w Polsce są wyższe niż koszty choćby u naszych sąsiadów Niemców. Jeżeli weźmiemy pod uwagę chociażby paliwo rolnicze i dopłatę tam do paliwa rolniczego i skromną dopłatę w Polsce, to rolnik niemiecki paliwo rolnicze ma tańsze, mimo różnych poziomów dochodów, niż paliwo w Polsce. Podobnie jest z nawozami sztucznymi, środkami ochrony roślin. A więc są to trzy, proszę Państwa, powody, które uzasadniają jak najbardziej dobijanie się o wyrównanie dopłat w Polsce i w starych krajach członkowskich. Proszę Państwa, gdybyśmy to osiągnęli, to w samym filarze pierwszym Polska otrzymywałaby około miliarda euro więcej niż otrzymuje do tej pory. Te pieniądze znalazły się w gospodarstwach rolnych i stawiamy Prawo i Sprawiedliwość, stawia to jako priorytet, ciągle jeszcze próbując zmusić rządzących, aby znalazło się to pośród priorytetów polskiej prezydencji. Dziękuję bardzo.
Czasami pasjonującą dyskusję. Dziękuję wszystkim, którzy zabrali głos.
Nie jest to głos wołającego na puszczy, ponieważ również przygotowując nasze rozwiązania, te wszystkie głosy będziemy brali pod uwagę. Ważne jest również to, co tu przewijało się w opinii wielu osób, że walka o polskie obszary wiejskie, o polskie rolnictwo, ba, to jest w najwyższym stopniu walka o Polskę, to jest nasz wspólny cel, wspólne zadanie, gdzie każdy ma swoją rolę do odegrania. Bardzo dziękuję i o podsumowanie proszę pana ministra Krzysztofa Jurgiela.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, kilka słów dosłownie, ponieważ idea konferencji była taka, przedstawiamy program dotychczasowy nasz rolny, przedstawiamy propozycje, czy też omawiamy problemy główne i teraz wybraliśmy ekspertów w zakresie zabezpieczenia społecznego. Jest to, jak wiecie, problem bardzo ważny. Tutaj Prawo i Sprawiedliwość jeszcze nie ma dokładnie wypracowanego w tym zakresie, w zakresie programów. Sprawa też ważna bezpieczeństwa żywnościowego. Chcemy tą już propozycję skonkretyzować. Tak jak mówił pan profesor Gajewski, mieliśmy wstępny już projekt ustawy, to będzie skonkretyzowane i te tematy są u nas do rozwiązania. Natomiast my program mamy, przedstawiliśmy nowe propozycje, szczegółów oczywiście nie dało się tutaj dzisiaj przedstawić, ale one są zawarte i w materiałach, działaniach dotyczących wsi. Ważnym nowym elementem w naszym programie będzie to, o czym mówiła pani przewodnicząca Klocko, a więc ta współpraca samorządu, czyli program samorządowy, wykorzystanie zasobów lokalnych do rozwoju, programowanie rozwoju i powołanie Agencji Rozwoju Obszarów Wiejskich, a więc takiej instytucji programującej, która ze strony rządu będzie partnerem do umów na kontrakty, czy do programu ożywiania małych miast, czy odtwarzanie lokalnych rynków, programy. Tutaj musi być ta ścisła współpraca, bo jeśli państwo ma ponosić odpowiedzialność, a powinno ponosić, to musi też mieć instrumenty i instytucje, które to będą realizowały. Tylko chcę tutaj powiedzieć, że Agencja Rozwoju Obszarów Wiejskich to nie nowa instytucja, tylko przez połączenie czterech tych istniejących instytucji i redukcja zatrudnienia. Pozwoliliśmy sobie, dziękuję za tę dyskusję, nie będę się do poszczególnych głosów odnosił, no różnie oceniana jest praca parlamentarzystów. Myślę, że nasi parlamentarzyści, szczególnie z Komisji Rolnictwa, mamy tutaj zespół rolny, należą do niego też europarlamentarzyści zajmujący się rolnictwem, część osób współpracujących z nami. Myślę, że wykonujemy dobrą robotę, Nie przysypiamy czasu. Przyjęliśmy jako komisja 24 dezyderaty na stronie internetowej Sejmowej Komisji Rolnictwa można to znaleźć. Tam są konkretne propozycje dla rządu, dla resortu, chociażby w zakresie rynku mięsa wieprzowego, gdzie 2 lata temu przyjęliśmy. Rząd niestety nie chce tego słuchać, nie chce po prostu realizować. No wiadomo, decyduje większość, my jako opozycja swoje zadanie staramy się wypełniać. Też nie można powiedzieć, że nie wychodzimy do rolników. Ja przynajmniej spotykam się z rolnikami, każdego roku organizujemy te konferencje wojewódzkie, konferencje krajowe, także staramy się te postulaty zbierać i myślę, że te, co Państwo tutaj przedstawiliście, te głosy zostaną spisane, bo one były nagrywane i wykorzystane jako postulaty w naszej dalszej pracy, czy parlamentarnej zespołu, czy też w programie, który zaktualizujemy i myślę, że na początku września chcemy zrobić zgromadzenie rolników i chcemy właśnie te programy zaktualizować i, jak jeszcze raz powiedziałem, uzupełnić o te zadania w zakresie zabezpieczenia społecznego, szczególnie bezpieczeństwa żywnościowego, no a także też tej w zakresie polityki rozwoju chcemy, aby samorządy terytorialne zawierały umowy z wyborcami, czyli taki wójt, burmistrz zawiera umowę z wyborcami na realizację pewnych zadań, a zadaniem państwa jest dofinansowanie takich konkretnych programów, które likwidują konkretne problemy. Proponuję, abyśmy to przez aklamację to stanowisko przyjęli. Ono, jak Państwo zapoznaliście się, zawiera odniesienie do trzech spraw, a więc do programu Prawa i Sprawiedliwości, który był realizowany. Wskazuje na zaniedbania tego rządu, a także nasz apel o realizację kilkunastu spraw, które naszym zdaniem są pilne, a które powinny być zrealizowane. Jeśli nie będzie sprzeciwu, to uważam, że ten apel, to stanowisko przyjmiemy. Chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować, szczególnie pani profesor, która wytrzymała jako ekspert <laughs> do końca naszego spotkania, pan Krajewski i posłom też, i państwu przede wszystkim życzę szczęśliwego powrotu do domu. Do zobaczenia. Dziękuję.